Jestem bardzo zadowolona, bo druga konsultacja w tym roku i widać, że dziewczyny bardzo dobrze wyglądają, bardzo ciężko pracują i dzisiaj na pewno intensywny trening był, ale dziewczyny z uśmiechem schodzą i to jest najważniejsze.
Podobnie jak ostatnio w szybkim tempie, dziewczyny bardzo skoncentrowane, było widać, że elementy, które powieliłyśmy na tej konsultacji i na tym, co chcemy pracować, zdecydowanie lepiej funkcjonowały i dziewczyny już same z automatu, co mnie osobiście bardzo cieszy, podejmowały decyzje same, gdzieś dałyśmy im taką możliwość i chcemy dawać możliwość, żeby to one same swoją postawą na boisku wiedziały, jak się zachować, jak zabiec, gdzie pobiec, gdzie skompensować pozycję. Do następnej konsultacji.
Druga nasza dzisiaj konsultacja po styczniowej konsultacji, gdzie ta grupa zawodników była z niższych pozycji rankingowych. Dzisiaj grupa zawodników, która wyróżniła się na poprzedniej konsultacji, dołącza do tych zawodników, którzy gdzieś tam tworzyli trzon tej reprezentacji. No niestety troszeczkę aura i choroba przetrzebiły dzisiejszą naszą kadrę, ale mimo tego ten plan konsultacji nie ulega zmianie i będziemy się koncentrowali na tym, cośmy sobie zaplanowali.
To idziemy, Natalka. Dawaj, brać przynajmniej 4 piły i idziemy się grzać.
Gramy z chłopakami, mam nadzieję, że będzie to fajny, wyrównany poziom, bo w końcu to są chłopcy, także ich tam inne zdolności motoryczne na pewno też będą w porównywanym poziomie albo przewyższały. Ale liczę na to, że mimo wszystko dziewczyny dadzą radę, nasze założenia przed meczem zostaną zrealizowane, także jestem dobrej myśli.
Borys w bramce, dwójka środkowych obrońców Mister z Rausikiem, szóstka Seba.
Myślę, że dla nich to jest fajne wyzwanie. Pierwszy raz takie mają sytuację taką i myślę, że dzisiaj będzie fajny mecz. W związku z tym, że grają z dziewczynami, mają zadanie takie, żeby też podejść do tego bardzo poważnie, z szacunkiem do dziewczyn, więc wydaje mi się, że będzie dobry mecz.
Co u Was słychać, co w zespole?
Świetna atmosfera. Wiadomo, że nie możemy przywieźć dzisiaj wszystkich, bo chcielibyśmy, żeby wszyscy byli, ale też jakby mamy szeroką kadrę 26 zawodników, więc wzięliśmy tylko 14 dzisiaj na dzisiejszy mecz, żeby też jakościowo było odpowiednio.
Fajnie, że jestem wyróżniona z tych najlepszych dziewczyn i dobrze mam nastawienie.
Co dają takie konsultacje, treningi, sparingi?
Na pewno taką pewność i większą komunikację z dziewczynami na boisku, na jakimś turniejach, żeby lepiej się dogadywać.
Dobra. Najlepsze! Śląskie! Brawo.